Dzień dobry wszystkim słuchaczom, dzień dobry wszystkim widzom kanału Układu Sił. Dzisiaj rozmowa w rytm konferencji Three Seas One Opportunity, która odbędzie się już 18 maja w Zielonej Górze i ze mną jest Jakub Graca, analityk zespołu Instytutu Nowej Europy. Dzień dobry.
Witaj Mateuszu, dzień dobry Państwu, dziękuję za zaproszenie.
Jeżeli rozmawiamy z Jakubem Gracą, temat na tapet amerykański, o tym, czy Stany Zjednoczone wspierają inicjatywę Trójmorza, jestem pewien, czy za tymi deklaracjami początkowymi poszły już jakieś konkrety w postaci amerykańskich pieniędzy.
Bardzo dobre i bardzo celne pytanie na początek, dziękuję za nie. Otóż po pierwsze, nie ma wątpliwości, że Stany Zjednoczone zdecydowanie popierają inicjatywę Trójmorza. Nie od dziś, tylko od samego początku. Zarówno Donald Trump, jak i Joe Biden wzięli udział w szczytach państw Trójmorza. Donald Trump w 2017 roku w drugim szczycie państw Trójmorza. Natomiast i to zarówno z ust prezydentów, jak i sekretarzy stanu, jak i innych polityków, nie tak dawno ambasadora Brzezińskiego, padały słowa o zdecydowanym, słowa i deklaracje o zdecydowanym poparciu i wsparciu dla inicjatywy Trójmorza. Za tym idą konkretne pieniądze i konkretne działania, natomiast oczywiście nie w takiej ilości, w jakiej byśmy oczekiwali. Tutaj jest jeszcze bardzo dużo do zrobienia. O tym zresztą o to zabiegają polskie władze o to zabiegają i chociażby premier Mateusz Morawiecki mówił wprost o tym, że jeszcze jest dużo do zrobienia, jeżeli chodzi o zaangażowanie, konkretne zaangażowanie Stanów Zjednoczonych, ponieważ Stany Zjednoczone już w roku 2019 na Konferencji Bezpieczeństwa w Monachium Mike Pompeo, ówczesny sekretarz stanu, zadeklarował zaangażowanie finansowe na rzecz Funduszu Trójmorza w wysokości do miliarda dolarów. Pierwsza transza została zatwierdzona przez amerykańską agencję US International Development Finance Corporation pod koniec 2020 roku, czyli pod koniec pierwszej kadencji Donalda Trumpa. Więc to było, pierwsza transza opiewa na sumę 300 milionów dolarów i jest przeznaczona przede wszystkim na projekty dotyczące energetyki na obszarze państw państw Trójmorza. Więc to jest pierwsza transza. Oprócz tego Stany Zjednoczone zadeklarowały, że przeznaczą na każdego dolara przeznaczonego przez, na każde 3 dolary, przepraszam, przeznaczone przez członków strony państw Trójmorza, Stany Zjednoczone dorzucą 1 dolara do sumy miliarda dolarów. Więc no, są to oczywiście pieniądze niemałe, ale w stosunku do potrzeb no, nadal mało imponujące. Zidentyfikowano do tej pory kilkadziesiąt projektów, kluczowych projektów w obrębie inicjatywy Trójmorza, których wartość opiewa na, znalazłem tutaj różne sumy od kilkudziesięciu do stu kilkudziesięciu miliardów dolarów czy miliardów euro. Natomiast są jeszcze wyliczenia Międzynarodowego Funduszu Walutowego, które wskazują na to, że faktyczne potrzeby na obszarze państw Trójmorza, jeśli chodzi o inwestycje, to przekraczają bilion dolarów. Także to jest oczywiście kropla w morzu potrzeb. Nadal potrzebne jest jeszcze większe zaangażowanie ze strony Stanów Zjednoczonych <clears throat> i potrzebne jest również zaangażowanie polityczne. Mamy jasne deklaracje, tutaj nie ma co do tego wątpliwości. Mamy udział w spotkaniach, mamy deklaracje, konkretne sumy pieniężne. Natomiast jeszcze warto zwrócić uwagę na kwestię connectivity na obszarze państw Trójmorza oraz, a przede wszystkim 5G. Nie tak dawno, pod koniec kwietnia bieżącego roku, przez Izbę Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, Kongresu Stanów Zjednoczonych przeszedł projekt ustawy Transatlantic Telecommunications Security Act. To jest bardzo ważny projekt, ponieważ on zakłada wsparcie ze strony Stanów Zjednoczonych dla państw obszaru Trójmorza, dla państw obszaru Europy Środkowo-Wschodniej na rzecz budowy sieci 5G niezależnie od Chińskiej Republiki Ludowej, przede wszystkim Chińskiej Republiki Ludowej, bo to Pekin dąży do tego, żeby tutaj, no nie tylko tutaj, ale żeby rozbudowywać sieć 5G w oparciu o technologię Huawei na całym świecie. I Stany Zjednoczone, o ile początkowo stawiały na to, żeby odeprzeć, żeby wyprzeć inicjatywę chińską z rynku, o tyle z czasem doszły do tego, że należy również promować swoją koncepcję i swoje technologie. I tutaj jest, słusznie zwracają uwagę Zwracają uwagę deputowani, którzy z tym projektem wyszli, słusznie zwracają uwagę, że Stany Zjednoczone powinny konkretnie wesprzeć państwa Europy Środkowo-Wschodniej na rzecz, żeby pomóc im w rozwinięciu sieci 5G niezależnie od HRL w porozumieniu ze Stanami Zjednoczonymi. Także ta projekt przeszedł przez Izbę Reprezentantów, następnie zostanie skierowany do Senatu. W Senacie został złożony jeszcze wcześniej, jeszcze za poprzedniego Senatu został złożony podobny projekt. Także to trwa i to jest również bardzo ważny element poparcia dla zarówno inicjatywy Trójmorza, jak i ogólnie Europy Środkowo-Wschodniej. Zobaczymy, jak szybko temat zostanie procedowany dalej, ale to jest też bardzo istotny element, który może znacznie wzmocnić poparcie Stanów Zjednoczonych, konkretne działania Stanów Zjednoczonych na rzecz Trójmorza i Europy Środkowo-Wschodniej.
No właśnie zastanawiam się, czy Amerykanie są świadomi tego, że te dotychczasowe ich wsparcie to właśnie ta wspomniana przez ciebie kropla w morzu. I pytanie, na jak wpływ na finansowanie projektów Trójmorza ma sytuacja na Ukrainie, bo Amerykanie mogą powiedzieć, no przepraszam, ale ta amerykańska sakiewka jest pusta. Wiedzą państwo dlaczego.
Amerykańska sakiewka nie jest pusta, pomimo faktu, że Stany Zjednoczone mają duże potrzeby i coraz większe, można powiedzieć. To nie jest pusta, widać to chociażby po tym, jakie wsparcie jest kierowane dla Ukrainy i na rzecz Ukrainy, to znaczy również w kierunku wsparcia finansowania wojsk, chociażby tutaj na terenie innych krajów Europy Środkowo-Wschodniej, także absolutnie ta sakiewka nie jest pusta. Stany Zjednoczone doskonale zdają sobie sprawę z tego, gdzie pieniądze idą i gdzie mogłyby pójść. Po prostu no, są sprawy ważne i są sprawy ważniejsze. W tej chwili Ukraina jest zdecydowanie na topie listy, na szczycie listy. I widzimy Stany Zjednoczone, to też warto wspomnieć, że Ukraińcy zwracali się z pomocą do Stanów Zjednoczonych już wcześniej, żeby Stany Zjednoczone wsparły Ukrainę bronią w większej ilości niż wspierały, ale Stany Zjednoczone no podówczas, to jeszcze za kadencji Baracka Obamy, no nie spełniły tych oczekiwań Ukraińców. Natomiast zaangażowały się w na 100% dopiero jak sytuacja była naprawdę krytyczna i w tej chwili no nie można, na chwilę obecną nie można nic zarzucić. No, ta pomoc jest doskonała wręcz. Ale oczywiście no, ona mogła pojawić się wcześniej w odpowiedniej ilości. Także tutaj być może mamy do czynienia z podobnym wyzwaniem, z podobnego typu wyzwaniem, jeżeli chodzi o Trójmorze, że to nie jest jeszcze sprawa, znaczy jest to sprawa oczywiście ważna, ale tak jak mówię, no są sprawy ważne i ważniejsze. Widać, że coś tutaj się dzieje, więc oczekiwalibyśmy więcej konkretów, więcej pieniędzy, ale no, na chwilę obecną to jest wydaje się wszystko, czego możemy się spodziewać. Oczywiście trzeba lobbować za większym wsparciem i starać się je zdobyć, ale też nie liczyć na złote góry.
Tak jest, tak jest. Potencjalne kierunki współpracy państw Trójmorza, również ze Stanami Zjednoczonymi, skuteczniejsza realizacja również tych strategicznych interesów. To jest temat również konferencji Three Seas One Opportunity. Kiedy my rozmawiamy, pozostało już tylko 6 dni. Drodzy Państwo, zachęcam do tego, żeby zapoznać się z linkami w opisie. Tymczasem serdecznie dziękuję. Naszym gościem był Jakub Graca, dla widzów kanału Układu Sił, analityk Instytutu Nowej Europy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję również. Do zobaczenia.